<laughs> Przepraszam, a więc siemano, z tej strony J dwa zero dwa, witam was w kolejnym filmie na kanale. Jak widzicie, nam się od razu reklama włączyła, za to was przepraszam. I chciałem wam udowodnić, no bo nie wiem, czy mi wierzycie, ale ja jestem Michal dwa dwa dwa. Ten youtuber, bo mi konto przepadło i chciałem wam tylko pokazać, widzicie, Michal dwa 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 J to jest moje konto. I popatrzcie, i tu mam te różne gry, w które grałem, ale w Bloxburga nie gram, bo... I... I dużo się bardzo już... Ups, kanal. Bo ja nie gram na telefonie, tylko na komputerze, ale muszę na telefonie to nagrać. I chciałem wam tylko udowodnić, wiecie? Popatrzcie. A w co ja wtedy grałem? W Shark Bite'a grałem, na pewno. I po prostu kochałem. I mi się już zwrócił ten kanał, ale mój kolega mi wyłączył strony. I niestety. Ale widzimy się za chwilę w Crash Royale, bo ja wam chciałem tylko na początku udowodnić. Dobra, zostawcie subika i łapkę w górę. I teraz od razu mówię wam, <clears throat> że jedna rzecz jest bardzo ważna. Jeśli powiem wam, że jeśli wbijecie sto subów u mnie na kanale, tak normalnie, to kupuję Crowa. Co wy na to? Znaczy jakąś legendę, niekoniecznie Crowa, tylko jakąś legendę z coś tego, z Brawl Stars. Upsi. Przepraszam was za to. Dobra, już jestem, ale mówię wam, jeśli uda wam się to wbić, to obiecuję, że nagram ten. I mi piszcie w ogóle, które to są legendy w Crash Royale. O, pięćset golda, jej. Kany. Dobra, tu coś mamy. dziesięć gemów, wreszcie jakieś gemy dostaliśmy. Dobra, tu mamy... Co? Będzie nowa karta za dwadzieścia pięć dni, a to co to jest? A, tu są jakieś tam rzeczy, tu nic, nic, open. Dobra, raz. Proszę, nie, nic nie wydropiło. Dobra, dawajcie baty. Chciałem wam, mówię wam, że jeśli wbijecie te sto subskrypcji, chociaż mało to jest prawdopodobne, to bardzo wam obiecuję, że...
Postaram się to zrobić. Ej, fajnie nam to w sumie wyjdzie. Popatrzcie. Ja nie wierzę. To będzie od dziś moja technika na wszystko. Proszę, roz... Ups. Dobra, to nieważne. Weźmiemy sobie tego, żeby nam szybko zniszczyli tego gianta. Kolejna rzecz to będzie te szkieletki. I oni już nie żyją za chwilę. Mówiłem. Nawet nie musiałem ich wyrzucać. Plus trzydzieści. Wystawiamy tą emotkę. O, dostaję gondel. Czysto dam sobie go, żebyśmy go mogli potem otworzyć. Dobra, dawajcie jeszcze raz. Ja cię, ale nie wierzę jak, ale obiecuję wam, że, po, że postaram się kupić tą legendę ja jakąś, chyba że już będę miał wszystkie legendy wtedy, no to wtedy to raczej nie kupię, bo wiecie, jak to jest. Dobra, rzućmy na nich strzały, bo żeby nam za chwilę nie było tak, że już nam zniszczą. O, ja cię. Nie no, dzisiaj to w Clash Royale nam idzie jak... Nie powiem co, zawsze rozwalam tą wieżę. Szybciej! Dajmy smoka. Jejku, ale oni mnie denerwują. Pozbierajmy sobie tak. Popatrzcie. Nie wierzę. Czemu on to mi robi? Dobra, szybko strzały, żeby... No naprawdę. Dobra, dawajcie. Słabo.
Szybko! Dobra, może nam się uda ją zniszczyć. Już to wierzę. Nie wierzę, no jak ta baba to robi, czy ten gościu. Nie, proszę! Zostawcie nas. Dobra. Troszeczkę ich poniszczyliśmy, ale niech się zajmą gigantem. Skąd on to ma? No nie! Jakim cudem? To widzimy się w kolejnym filmiku na moim kanale i pa!